Drodzy przyjaciele, dotarliśmy do momentu, w którym teoria musi spotkać się z praktyką. Przez ostatnie minuty opowiadałem wam o modlitwie, która dosłownie zmieniła moje życie, o jej mocy transformacyjnej i o tym, jak Bóg odpowiedział na nią w sposób, którego nigdy bym się nie spodziewał. Ale teraz przyszedł czas, żebyście wy doświadczyli tej transformacyjnej mocy. Słowa, które usłyszeliście, mogą pozostać jedynie inspirującą historią albo mogą stać się początkiem waszej własnej duchowej przemiany. Chcę was zachęcić, żebyście już dzisiaj, po obejrzeniu tego filmu, znaleźli ciche miejsce i odmówili tę modlitwę. Nie jako magiczną formułę, która automatycznie rozwiąże wszystkie wasze problemy, ale jako autentyczny wyraz waszego serca przed Bogiem. Znajdźcie miejsce, gdzie możecie być sami z Bogiem. Może to być wasz pokój, może ogród, może samochód w drodze do pracy. Miejsce nie ma znaczenia. Ważne jest serce, z jakim się modlicie. Pamiętajcie, że modlitwa to nie jednorazowy akt, ale początek nowej relacji z Bogiem. To zaproszenie skierowane do tego, który kocha was bezwarunkowo i ma dla was najlepsze plany, żeby wszedł głębiej w wasze życie. Nie oczekujcie natychmiastowych, spektakularnych zmian. Bóg często działa stopniowo, delikatnie, przekształcając nasze serca i okoliczności. Ale bądźcie pewni, że jeśli odmówicie tę modlitwę z szczerym sercem, coś się zacznie zmieniać. Na zakończenie chcę wam powiedzieć coś bardzo ważnego. Nie ma takiej sytuacji, która byłaby zbyt trudna dla Boga. Nie ma takiego serca, które byłoby zbyt złamane, żeby Bóg nie mógł go uzdrowić. Nie ma takiego życia, które byłoby zbyt zniszczone, żeby Bóg nie mógł go odnowić. Wasze najlepsze dni są jeszcze przed wami. Bóg ma dla każdego z was wspaniałe plany. Czasami musimy przejść przez ciemną dolinę, żeby dotrzeć do słonecznych wzgórz. Ale Bóg będzie z wami na każdym kroku tej podróży. Idźcie więc z odwagą, módlcie się z wiarą, żyjcie z nadzieją. A jeśli ta modlitwa rzeczywiście zmieni wasze życie, podzielcie się tym w komentarzach, żeby inni też mogli doświadczyć tej samej transformacyjnej mocy.